Cześć, z tej strony Bele, witam w kolejnym odcinku na naszym kanale. Stałych widzów jak zawsze proszę o kredyt zaufania w postaci łapki w górę i bez zbędnego przedłużania lecimy z materiałem. A więc panowie i panie, mamy altseason. Zgodnie z bardzo popularnym wskaźnikiem, który możecie znaleźć chociażby na Twitterze i który jest często publikowany, nasz bardzo popularny wskaźnik dobił do wartości osiemdziesiąt dwa, no i powyżej wartości siedemdziesiąt pięć oficjalnie możemy uznać altseason za rozpoczęty, jednak zdaję sobie sprawę, że większość z Was raczej nie odczuła tego na swoim portfolio, ponieważ ten wskaźnik działa w dosyć ułomny sposób. Już tłumaczę. Więc jeżeli zjedziemy sobie niżej do opisu tego, jak działa ten wskaźnik, to możemy przeczytać, że jeżeli siedemdziesiąt pięć procent projektów, które znajduje się w top pięćdziesiąt, będzie lepiej sobie radzić od samego Bitcoina w ciągu ostatnich dziewięćdziesięciu dni, to tym samym możemy uznać altseason za rozpoczęty. No i tutaj możemy zauważyć, że lepiej sobie radził chociażby Pengu, C R O, Mantle, I P, czyli Story Protocol oraz chociażby E N A, czyli dobrze wszystkim znana Ethena. No i właśnie, mówimy tutaj o projektach z top pięćdziesiąt, a altcoinów jest setki tysięcy tak naprawdę. I wystarczy, że inwestowaliście w projekty, które są chociażby spoza top pięćdziesiąt, jak chociażby Celestia, Pyth Network czy Toncoin, no to tym samym w skali roku jesteście na minusie. W przypadku Toncoina jest to minus czterdzieści jeden procent, więc jeżeli przeczytacie jakiś post na Twitterze, że właśnie rozpoczął się altseason, odświeżycie swoje portfolio, gdzie macie jakieś mniejsze projekty pod względem kapitalizacji, no to przekonacie się, że finalnie tak czy inaczej jesteście stratni. No i w tym miejscu warto podkreślić jedną, ale to bardzo ważną rzecz w przypadku rynku kryptowalut. Ten niestety porusza się z narracji do narracji, więc jeżeli inwestujecie w jakieś projekty, o których w ostatnim czasie jest głośno, to bardzo możliwe, że w ciągu kolejnych dni, tygodni, a być może miesięcy, jeżeli dana narracja będzie trwać dłużej, ludzie po prostu o tym projekcie zapomną i ten projekt tym samym zacznie dumpować. No i jeżeli spojrzymy sobie na statystyki, ile tak naprawdę jest projektów na rynku kryptowalut, no to możemy zauważyć, że we wrześniu przebiliśmy barierę pięćdziesięciu milionów unikalnych tokenów projektów. Oczywiście zdecydowana większość tego jest na Solanie, więc mówimy tu o memecoinach, które pojawiają się i od razu znikają z przestrzeni. Natomiast musicie mieć świadomość tego, że jeżeli chcecie ustrzelić jakiś mniejszy projekt, który podobno ma ogromny potencjał, no to takie podejście musimy nazwać niczym innym jak wizytą w kasynie, bo macie jedną szansę na pięćdziesiąt milionów że to właśnie akurat wasz projekt zrobi te wymarzone sto iksów czy tysiąc iksów i dosłownie z kilkuset dolarów staniecie się nagle milionerami, więc warto, żebyście o tym pamiętali. Jednak skupmy się na tych wzrostach, które pojawiły się chociażby w dniu dzisiejszym czy w dniu wczorajszym. Z czego one wynikają? I tutaj warto, żebyśmy zerknęli na wykres indeksu S and P pięćset, czyli indeksu, który składa się z pięciuset największych spółek w Stanach Zjednoczonych. No i tutaj, jak możemy zauważyć, ten wybił nowe A T H na poziomie sześciu tysięcy pięciuset osiemdziesięciu punktów i tym samym możemy wywnioskować, że nastroje wśród tradycyjnych inwestorów są bardzo dobre. A dlaczego jest bardzo dobry? Ano dlatego, że otrzymaliśmy już tak naprawdę cały komplet danych gospodarczych, które pomogły nam oszacować to, czy obniżka stóp procentowych, która miałaby nastąpić siedemnastego września, jest możliwa, czy nie. No i tak się składa, że w tym tygodniu otrzymaliśmy wyniki P P I, czyli inflacji producenckiej, która okazała się być zdecydowanie niższa od tego, co przewidywał rynek. Spodziewali się w tym wypadku zero przecinek trzy procent, a otrzymaliśmy wynik, czyli de facto inflacja z miesiąca na miesiąc spadła. Dodatkowo w czwartek jedenastego września otrzymaliśmy wyniki C P I, czyli inflacji konsumenckiej. No i tutaj wynik można powiedzieć, że był zgodny z tym, czego oczekiwał rynek. Jeżeli spojrzymy sobie na inflację rok do roku, to, to tutaj rynek spodziewał się wyniku dwa przecinek dziewięć procent, no i taki też wynik otrzymał. No i tutaj warto zauważyć, że poprzedni wynik był na poziomie dwa przecinek siedem procent, czyli rynek był nastawiony na to, że inflacja wzrośnie i tym samym inwestorzy nie czuli się tym zaskoczeni. Natomiast najważniejsze dla nas w tym momencie są dane dotyczące rynku pracy. No i w czwartek również takowe otrzymaliśmy, konkretnie wnioski o zasiłek dla bezrobotnych. No i tutaj ponownie okazuje się, że rynek pracy w Stanach Zjednoczonych jest za przeproszeniem w czarnej dupie. Ponieważ jeżeli zerkniemy sobie na to, co przewidywał rynek, mieliśmy tutaj oczekiwanych dwieście trzydzieści pięć tysięcy wniosków o zasiłek. Finalnie ten wynik okazał się zdecydowanie większy na poziomie dwustu sześćdziesięciu trzech tysięcy. No i teraz pozostaje odpowiedzieć sobie na pytanie, co z tego wszystkiego wynika. Ano to, że z racji, że otrzymaliśmy pełen komplet danych, możemy przypuszczać, że obniżka stóp procentowych we wrześniu rzeczywiście się pojawi. Inwestorzy już to wiedzą, więc zaczęli po prostu te wydarzenie wyceniać. Jeżeli zerkniemy sobie na obecne przewidywania traderów, no to możemy zauważyć, że na obniżkę o dwadzieścia pięć punktów bazowych mamy ponad dziewięćdziesiąt trzy procent szans. W przypadku obniżki o pięćdziesiąt punktów bazowych jest to nieco ponad sześć procent. W przypadku kolejnego miesiąca, czyli października, rynek spodziewa się łącznie obniżki o pięćdziesiąt punktów bazowych, oczywiście w porównaniu do tego, co mamy obecnie. Natomiast jeżeli zerkniemy sobie na grudzień, czyli ostatnie posiedzenie F O M C, to możemy zauważyć, że rynek spodziewa się obniżki o łącznie siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, ponownie w porównaniu do tego, co mamy obecnie. No i tutaj, jak wiecie z materiału, który pojawił się w zeszłym tygodniu, ja raczej skłaniam się ku perspektywie tego, że rzeczywiście pojawi się sell the news siedemnastego września, kiedy rzeczywiście do tego posiedzenia F O M C dojdzie. No i okazuje się, że nawet największe instytucje się tego obawiają. Pojawił się w ostatnim czasie news od jednego z największych banków, czyli J P Morgana. No i tutaj analitycy banku ostrzegają, że obniżka stóp procentowych jest w pełni wyceniona przed właśnie posiedzeniem F O M C i istnieje tym samym ryzyko, że zobaczymy sell the newsa, czyli pullback na S and P pięćset, czyli indeksie największych spółek w Stanach Zjednoczonych. Kolejnym argumentem, który przemawia za tym, że rzeczywiście może dojść do jakiejś korekty zarówno na rynku tradycyjnym, jak i na rynku krypto, jest pewna koincydencja, której będziemy świadkami w przyszłym tygodniu. Mianowicie, jak informuje nas Daniel Kostecki, do końca września powinny gwałtownie spaść rezerwy banków do poziomów nieobserwowanych od długiego czasu, co powinno być testem dla uczestników rynku i rezerwy federalnej, czy wdrożone mechanizmy w ostatnich latach zapobiegną powtórce z września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jak wszyscy dobrze wiemy, rynek krypto, jak i rynek tradycyjny jest uzależniony od płynności, czyli ilości paliwa w zbiorniku. Jeżeli tego paliwa zacznie brakować, no to rzeczywiście może dojść do jakiejś lokalnej korekty lub ewentualnego większego załamania na rynku. Ale załóżmy, że nic takiego się nie wydarzy, czyli rzeczywiście nie dojdzie do korekty i po siedemnastego września cały czas będziemy kontynuować trend wzrostowy i zobaczymy eksplozję zarówno na Bitcoinie, Ethereum i pozostałych altcoinach. Przede wszystkim warto zwrócić tutaj uwagę na tak zwane Total trzy, czyli kapitalizację rynku altcoinów, która pomija zarówno Bitcoina, jak i Ethereum. No i tutaj przede wszystkim to, co możemy zauważyć, to fakt, że w tym momencie jest testowane A T H, które było ustanowione w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Bardzo fajnie by było przebić ten szczyt, ewentualnie go później zretestować i następnie wyznaczyć po prostu kolejne wyższe poziomy. Dodatkowo musicie wiedzieć, że ten altseason, na który tak wielu z Was czeka, to jest tak naprawdę zjawisko, które nie jest zarezerwowane tylko dla rynku kryptowalut. I w tym wszystkim warto zwrócić uwagę na to, co dzieje się w przypadku indeksu S and P pięćset, czyli tym indeksie, o którym rozmawialiśmy kilka minut temu, w stosunku do indeksu Russell, który mieści dwa tysiące mniejszych amerykańskich spółek, które być może są perspektywiczne, natomiast większość inwestorów po prostu o tych spółkach nie słyszało. I w przypadku tej zależności działa to tak, że jeżeli ten indeks cały czas nam rośnie, tak jak teraz, bo jesteśmy w trendzie wzrostowym, oznacza to tyle, że S and P pięćset umacnia się w stosunku do Russella. Natomiast jeżeli ten wykres zaczyna nam spadać, chociażby tak jak miało to miejsce pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku. Oznacza to tyle, że inwestorzy zaczynają lokować swój kapitał właśnie w tych mniejszych spółkach, co oznacza, że zaczynają grać po prostu ryzykowniej. Więc jeżeli miałby się pojawić na rynku altseason i istne szaleństwo na altcoinach, to przede wszystkim ja będę upatrywał większego spadku właśnie na tym wykresie, co będzie mnie utwierdzać w tym, że to właśnie jest ten moment, kiedy wszyscy inwestorzy grają ryzykownie. Zwróćcie uwagę, jak to wyglądało właśnie w ramach alt seasonu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Russell zaczął się znacząco umacniać w stosunku do S and P pięćset, co poprzedzało gwałtowny spadek na dominację Bitcoina. A jak wszyscy dobrze wiemy, jeżeli dominacja Bitcoina spada, to tym samym altcoiny zaczynają zyskiwać. I pomimo tego, że już tak naprawdę widzimy duży spadek dominacji na Bitcoinie, to ja przede wszystkim będę czekał na to, co dzieje się na wykresie, który przedstawia stosunek S and P pięćset do właśnie Russella. Tak w ogóle wcześniejszy dostęp do całej tej zależności mieli już nasi grupowicze Pro w ramach naszej platformy edukacyjnej, więc jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej, jak rozpoznać altseason i z czego on tak naprawdę wynika, to serdecznie zachęcam Cię do dołączenia na nasz pokład. Jedyne, co tak naprawdę musisz zrobić, to przejść do opisu pod tym filmem, kliknąć pokaż więcej i następnie założyć konto na jednej z giełd, z której zresztą sami korzystamy. Ja w tym wypadku polecam Ci giełdę BloFin, ponieważ wystarczy tak naprawdę adres mailowy oraz hasło. Przy okazji, korzystając z naszego linku, otrzymasz V I P A jeden, czyli około dwadzieścia procent zwrotu z opłat transakcyjnych, do tysiąca dolarów w bonusach depozytowych oraz dziesięć dolarów na start. W tym wypadku pozostało już zaledwie pięćdziesiąt miejsc, więc klikasz w ten link, zakładasz konto, a po założeniu konta wystarczy, że klikniesz w ten drugi link i następnie wyświetli Ci się instrukcja, co konkretnie należy zrobić, żeby dołączyć na nasz pokład. Poza samymi analizami i wskaźnikami on-chain znajdziesz również ukryte wskaźniki do TradingView, z których będziesz mógł sam skorzystać, oraz do tego dedykowany kurs tradingowy, który jest na bieżąco aktualizowany. Poza tym otrzymasz również dostęp do naszych grup telegramowych, gdzie cały czas coś się dzieje, jak na przykład na kanale Crypto Insights znajdziesz najważniejsze informacje ze świata krypto i nie tylko. Do tego mamy również dedykowany kanał tradingowy, więc jeżeli akurat interesujesz się tradingiem i chciałbyś zacząć, no to tutaj z pewnością możesz postawić swoje pierwsze kroki. Mamy kanał Greenfeed, gdzie Grimcrit dzieli się swoimi zagraniami, jak chociażby tym, które miało miejsce na Algorandzie w dniu dzisiejszym. Jak możecie zauważyć, po około półtorej godziny mamy już ponad czterdzieści procent zysku. Do tego Trader Rookie, który cały czas dzieli się swoimi zagraniami, jak chociażby te, które pojawiło się w dniu wczorajszym na linku i jak możecie zauważyć, już T P jeden zostało zrealizowane na poziomie około dwudziestu procent. Do tego kanał A I Trading, gdzie nasz wariat Walesz ma dedykowany algorytm oparty o sztucznej inteligencji, który zdecydowanie skraca Ci analizę rynkową, no i do tego też podpowiada Ci, jaką pozycję możesz zająć w danej sytuacji na wykresie.
Jak możesz zauważyć po kanale Nasze Wyniki, nasza społeczność cały czas korzysta z naszych analiz. W tym wypadku jeden z wariatów testuje jeden z naszych wskaźników, który został opublikowany przez Grimcrita na platformie edukacyjnej. No i jak możecie zauważyć, te wyniki są naprawdę imponujące. Więc raz jeszcze zachęcam do dołączenia, wszelkie linki macie w opisie, a my tymczasem przechodzimy do dalszej części materiału. Pozostając przy temacie alt-seasonu, zerknijmy na ten bardzo popularny schemat, który z pewnością jest znany starym wyjadaczom tego rynku. Otóż według tego schematu droga do alt-seasonu wygląda następująco. Najpierw kapitał wpływa do Bitcoina, co już zresztą widzieliśmy, Bitcoin niejednokrotnie wybijał nowe szczyty. Następnie kasa przepływa bezpośrednio do Ethereum. Ether też w ostatnim czasie radzi sobie kapitalnie i jest w tym momencie bardzo blisko swoich historycznych szczytów. Następnie z Ethera kasa powinna wpływać do większych market capów. No i na samym końcu mamy altseason, gdzie te średnie capy, najmniejsze, no i też memecoiny zaczynają strzelać jak szalone. Więc jeżeli chcielibyśmy rzeczywiście zobaczyć altseason i się na niego w odpowiedni sposób przygotować, to przede wszystkim moim zdaniem należy zwrócić uwagę na to, co dzieje się w tym momencie na Ethereum. No i przechodząc, moi drodzy, do wykresu, przede wszystkim to, co chcielibyśmy zobaczyć na Etherze, to wyraźne przebicie nowego historycznego szczytu, czyli mówimy tutaj o tym żółtym poziomie na poziomie cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt pięć dolarów. Najlepiej byłoby wyraźnie ten poziom przebić, następnie go zretestować i poszybować wyżej, być może do tej czerwonej wstęgi, która historycznie pokazywała bardzo dobre momenty sprzedażowe na Etherze. Swoją drogą, jeżeli chcielibyście otrzymać dostęp do tego wskaźnika, to tutaj raz jeszcze odsyłam Was do platformy edukacyjnej. Natomiast pojawia się tutaj kluczowe pytanie, czy Ether rzeczywiście ma szansę rosnąć dalej i wybijać tym samym nowe szczyty. I żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, musimy się zastanowić, co tak naprawdę wpłynęło na to, że Ether w ciągu ostatnich kilku miesięcy tak świetnie nam sperformował od tej niebieskiej wstęgi akumulacyjnej. No i tutaj możemy wymienić dwa czynniki: stablecoiny oraz sektor R W A. Mówiąc inaczej, mówimy tutaj o szeroko pojętej tokenizacji. No więc zajmijmy się na początek tym pierwszym czynnikiem, czyli właśnie rynkiem stablecoinów. No i jak możecie zauważyć na tym wykresie, tych stablecoinów cały czas nam przybywa i co najważniejsze, najwięcej z tych stablecoinów znajduje się właśnie na sieci Ethereum, to jest dominująca sieć w tym sektorze. Tym samym im więcej stablecoinów pojawi się na rynku, tym jeszcze bardziej będzie to działać prowzrostowo dla samego Ethera.
I jeżeli spojrzymy sobie na takie narzędzie, jakim jest DeFi Llama, to możemy zauważyć, że tylko w ciągu ostatnich siedmiu dni napłynęło nam ponad dwa przecinek siedem miliarda dolarów w stablecoinach, więc jest to dodatkowe paliwo nie tylko dla wzrostów samego Ethera, jak i również paliwo dla całego rynku krypto, bo jeżeli nowa osoba wchodzi na rynek, to przede wszystkim wymienia swoje waluty fiducjarne, jak na przykład złotówka, na stablecoiny, a następnie tych stablecoinów używa, żeby kupić jakieś poszczególne projekty, jak chociażby Ethera, Solana czy inne projekty. Katalog jest tutaj bardzo szeroki. Kolejnym czynnikiem prowzrostowym jest sektor R W A, czyli trend, który tak naprawdę pozostał z nami na dłużej. Jeżeli przypomnimy sobie, jak to wyglądało w przypadku trendu związanego ze sztuczną inteligencją, no to ten dosyć szybko zanikł, natomiast R W A rzeczywiście pozostało z nami na dłużej. No i tutaj, jak możecie zauważyć po statystykach, Ether również dominuje w tym sektorze, ma aż ponad pięćdziesiąt dwa procent udziału w tym rynku. Jeżeli spojrzymy sobie na wykres, jak wyglądał rozwój tego sektora na przestrzeni ostatnich kilku lat, no to możemy zauważyć, że startowaliśmy mniej więcej w dwa tysiące osiemnastym roku i w tym momencie, na moment kiedy dla Was nagrywam ten materiał, sektor R W A jest wyceniany na około dwadzieścia dziewięć miliardów dolarów. No i tutaj w tej puli możemy wymienić chociażby obligacje skarbowe Stanów Zjednoczonych, czy zwykłe aktywa, jak chociażby nieruchomości, które w obecnych czasach również są tokenizowane. W całym tym tokenizowanym szaleństwie bardzo ważna będzie technologia Chainlinka, więc jeżeli wśród Was są hodlerzy właśnie tego projektu, wydaje mi się, że z czasem Wasza cierpliwość zostanie odpowiednio wynagrodzona. Natomiast o co tutaj chodzi? Ano o to, że Chainlink tak naprawdę jest w tym momencie wszędzie. Mamy chociażby partnerstwo z giełdą Nasdaq, która jest domem dla największych spółek w Stanach Zjednoczonych. Do tego pojawiło się chociażby w ostatnim czasie partnerstwo z D T C C, która również przetwarza bilionowe transakcje w ciągu roku. No i tutaj warto zwrócić uwagę na to, co mówi szef tego projektu, czyli Siergiej Nazarow, który w ostatnim czasie miał swoją prezentację na bardzo ważnym wydarzeniu i powiedział, że projekty R W A, czyli mówimy o tych projektach związanych z tokenizacją czegokolwiek. Mogą być to zwykłe aktywa, mogą być to obligacje skarbowe, mogą być to akcje na blockchainie, mówimy tutaj o szeroko pojętym rynku. I te projekty R W A mają szansę przegonić cały obecny rynek krypto pod kątem kapitalizacji. Więc jeżeli rzeczywiście doszłoby do tak ogromnego rozwoju tego sektora R W A, to przede wszystkim może skorzystać na tym samo Ethereum, no i może też na tym skorzystać sam Chainlink, który będzie w tym wypadku dostawcą rozwiązań technologicznych, w ramach którego całe to przedsięwzięcie będzie działać. I to właśnie dlatego widzimy wysyp korporacji, spółek publicznych, które zdecydowały się akumulować Ethera w swoich bilansach, jak chociażby robi to firma Bitmine, która posiada już ponad dwa miliony Etherów, bowiem za tymi spółkami stoją bardzo duże nazwiska, które potrafią łączyć kropki i doskonale wiedzą, co wpływa na cenę samego Ethera, więc jeżeli wiemy, że rynek R W A się rozwija i prawdopodobnie będzie się dalej rozwijał, wiemy, że na rynek wpada coraz więcej stablecoinów, no to tym samym możemy liczyć, że rzeczywiście Ether będzie radził sobie doskonale i to właśnie dlatego te spółki akumulują coraz i coraz to więcej sztuk samego Ethereum. Także jeżeli mielibyśmy sobie podsumować ten materiał, moi drodzy, czy to rzeczywiście już altseason, czy być może pułapka, to w mojej opinii posiłkowanie się tym popularnym wskaźnikiem, jakim jest Altcoin Season Index, w mojej opinii jest zgubne, bo ten wskaźnik działa po prostu ułomnie, co wyjaśniłem na początku tego materiału. Jeżeli mielibyśmy upatrywać już alt seasonu, to warto zwrócić przede wszystkim uwagę na to, czy zaczynają oni inwestować w bardziej ryzykowne spółki, czy być może trzymają się oni swoich względnie bezpiecznych pozycji, które wchodzą w skład indeksu S and P pięćset. Lokalnie natomiast na rynku krypto warto zwrócić szczególną uwagę na to, co dzieje się na Ethereum. Czy te przebije swój ostatni historyczny szczyt i dalej będzie kontynuować trend wzrostowy. No i najważniejsze, moi drodzy, zalecałbym szczególną ostrożność w nadchodzącym tygodniu, blisko siedemnastego września, kiedy będzie miało miejsce posiedzenie F O M C, bowiem jeżeli rzeczywiście dojdzie do tego sell the newsa i pojawi się korekta na rynku, a załóżmy nowi uczestnicy załadowaliby się w alty, bo przecież ten wskaźnik mówi, że już jest altseason, no to może się pojawić duże rozgoryczenie, strach i tym samym bardzo duże spadki na rynku altów, więc miejcie tego świadomość i odpowiednio zabezpieczcie swoje pozycje. I na sam koniec mam jeszcze do Was taki mały apel, bowiem na moment, kiedy dla Was nagrywam ten materiał, w całej Polsce występują problemy z płatnościami bezgotówkowymi, bowiem pojawiła się awaria u jednego z dostawców usług płatniczych, jakim jest e-serwis, i tym samym mamy sobotę, mamy dużo ludzi w centrum handlowych, ci chcą zapłacić kartą i niestety nie mogą. Więc apel do Was, warto część swoich środków trzymać w gotówce i przygotować się właśnie na takie sytuacje, jaka miała miejsce dzisiaj. I z tym Was, moi drodzy, zostawiam. Pozostawcie łapkę w górę, jeżeli materiał był dla Was wartościowy, będzie mi niezmiernie miło i dzięki temu też ten materiał ma szansę popłynąć dalej w świat. Jeżeli nie ma Was jeszcze na pokładzie, to zachęcam do pozostawienia subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, dzięki temu nie ominie Was żaden kolejny materiał. No i jeżeli chcecie otrzymać dostęp do naszych analiz, wskaźników i ogólnie do grupy na Telegramie, Zachęcam Was do założenia konta na giełdzie, z której sami korzystamy. Polecam giełdę BloFin, bo jest najprostsza w założeniu i następnie w drugim linku macie prostą instrukcję, co konkretnie należy zrobić, żeby do nas dołączyć. Jeżeli natomiast jesteście zupełnie nowi na rynku krypto i chcecie się dowiedzieć, czym jest Bitcoin i dlaczego w długim terminie ciągle rośnie, za chwilę wyświetli Wam się odpowiedni materiał. Tyle ode mnie, do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!